Witam Państwa w Ratajskim Fyrtlu Kultury. Wiosna to czas bardzo radosny. Mamy Wielkanoc, przyroda budzi się do życia, a na naszych twarzach coraz częściej gości uśmiech. I to chyba nie przypadek, że najśmieszniejszy dzień w roku to 1 kwietnia. Dzisiaj tematem naszego programu będzie śmiech, a ponieważ spotykamy się w Ratajskim Fyrtlu Kultury, to sprawdzimy, gdzie na Ratajach ten śmiech rozbrzmiewa najgłośniej. Zapraszam. Skoro tematem przewodnim naszego dzisiejszego programu jest śmiech i humor, to nie mogliśmy pominąć Domu Kultury Jubilat, bo właśnie na wiosnę tutaj w Jubilacie na osiedlu Tysiąclecia tego śmiechu jest bardzo dużo i mam nadzieję, że potwierdzi to kierowniczka Domu Kultury Daria Gellert-Słodzinka.
W tym roku, na początku lutego, pierwszym takim spotkaniem pełnym humoru była druga ratajska gala piosenki biesiadnej, gdzie w przerwach między piosenkami bawił nas aktor Paweł Kuleszewicz, który wcielał się w przeróżne postacie z czasów PRL-u i angażując publiczność, bawił nas, rozśmieszał skeczami, dowcipami i żartami.
A drugim spotkaniem, z którego relację za chwilę Państwu pokażemy, było takie kabaretowe spotkanie tutaj w Jubilacie z wiedźmami.
To prawda, całkiem niedawno, parę dni temu gościł u nas kabaret Wiedźmy z Amarantu. Jest to grupa pań, które działają przy teatrze M+M. Pełne wigoru, charyzmy, energii panie wystąpiły u nas na scenie, rozbawiając publiczność do łez, przy czym same doskonale bawiły się na scenie.
Zobaczmy, jak wiedźmy bawiły ratajską publiczność.
Idziemy w stronę Rataj, czyli pewnie wraca pani do domu.
Tak.
Mhm. A skąd?
Z odwiedzin.
Odwiedzała pani rodzinę?
Nie, gacha.
Wiedźmy z Amarantu przyjechały wreszcie na Rataje. Na początku marca wystąpiły w Domach Kultury na Pięterku Polan 100 i w Jubilacie na osiedlu Tysiąclecia, gdzie trafiliśmy z naszą kamerą. Wiedźmy to kabaret złożony z 5 pań, na co dzień działa w Centrum Kultury Amarant na Jeżycach, ale warto wiedzieć, że wśród wiedźm są także mieszkanki Rataj, no i poznanianki, stąd tytuł programu Kochajmy się jak siostry, liczmy się jak sąsiadki.
Wszystkie skecze właściwie napisało życie, bo jak wiadomo, życie pisze najlepsze dowcipy, skecze.
Wszystkie są naszego tutaj autorstwa. A ponieważ wszystkie jesteśmy poznaniankami, więc musiało się pojawić coś takiego poznańskiego, choćby w podtekście. Nie mówimy gwarą, ale może następny nasz występ będzie troszkę podszyty gwarą poznańską.
To miejsce, w którym się znajdujemy, czyli Dom Kultury Jubilat, to jest takie miejsce, które tę gwarę kultywuje ze względu na konkurs Gwary Poznańskiej Godejcie po naszymu. Może coś właśnie związanego z tym wymyślicie i pojawicie się na konkursie.
No, powiem ci, Chopok, że bardzo możliwe, że tak się stanie. Bardzo możliwe. Natomiast musimy bardzo też na to uważać, bo jednak w Poznaniu nie mieszkają tylko poznaniacy, którzy mówią gwarą. Więc jeżeli tej gwary użyjemy, to na pewno w takim delikatnym stopniu, żeby jednak to zostało zrozumiane, to co przygotujemy.
A na konkurs Gwary Poznańskiej Godejcie po naszymu, który w tym roku odbędzie się w Jubilacie w piątek 22 kwietnia, zaprosimy Państwa w naszym programie już za momencik. Wiedźmy z Amarantu to jest, jak powiedziałaś, Dario, kabaret seniorek i też ta tematyka pewnie zainteresuje bardziej seniorów, ale mamy teraz coś bardziej uniwersalnego, można powiedzieć, tą waszą koronną imprezę, czyli konkurs gwarowy Godejcie po naszymu, który z roku na rok młodnieje, bo też coraz więcej młodych poznaniaków i młodych Wielkopolan, bo z całej Wielkopolski są zawodnicy, przyjeżdża tutaj do Jubilata właśnie na ten konkurs.
To prawda, konkurs jest coraz starszy, a uczestnicy nam młodnieją. Coraz więcej zgłasza się uczestników młodych, są to dzieci ze szkoły podstawowej, są to nastolatki, są to licealiści i tych osób starszych jest coraz mniej.
Gwara ma coś takiego do siebie, że uczestnicy występując raczej wybierają właśnie formę takich skeczy, czyli jest dużo śmiechu i przy okazji przypominamy sobie te poznańskie słowa, a zawsze konkursowi towarzyszy też występ gwiazdy i to jest najczęściej gwiazda właśnie estrady, kabaretu.
Na naszej scenie wystąpiło bardzo wiele takich gwiazd. Między innymi gościliśmy pana Michała Grudzińskiego, panów z kabaretu Rak, kabaret Czesław, kabaret Masztalscy, Genowefa Pigwa, no można by to było wymieniać, pan Krzysztof Dałkrzewicz, pani Krystyna Sienkiewicz, a onegdaj była także pani Hanka Bielicka.
No i właśnie, a w tym roku kto przyjeżdża?
W tym roku będzie to bardzo ekspresyjna, charyzmatyczna osoba, którą wszyscy znamy. Myślę, że potrafi wcielić się w każdą postać, że usatysfakcjonuje naszą publiczność. Nie chciałabym zdradzać jeszcze nazwiska, Ale może zgadniesz, kto to będzie.
Może jeszcze jedna mała podpowiedź?
Jest to aktorka teatralna i filmowa, która w filmie dla dzieci pod tytułem 101 Dalmatyńczyków podkładała głos do postaci Cruelli Demon.
To ja myślę, Dario, nie trzymajmy już naszych widzów dłużej w niepewności, tylko zdradźmy, że na kolejnej edycji konkursu gwarowego Godejcie po naszymu gościem specjalnym będzie Dorota Stalińska. A my teraz powiedzmy, co trzeba zrobić, żeby zasiąść na widowni, żeby zdobyć bilet, od kiedy można się właśnie o bilety na to wydarzenie pytać już tutaj u Was w Jubilacie.
Bilety są już dostępne w Domu Kultury Jubilat na osiedlu Tysiąclecia 30. Można po nie się zgłaszać w godzinach od 16 do 20 od poniedziałku do piątku.
Miejsc, w których na Ratajach można się pośmiać, jest bardzo dużo. Nie jest to tylko Dom Kultury Jubilat. Wiedźmy z Amarantu, z którymi przed chwileczką rozmawialiśmy, wspomniały, że nie może ich zabraknąć na imprezie w Domu Kultury Polan 100, w którym właśnie jesteśmy. Co to jest za impreza, opowie nam Iza Kurzawska z Domu Kultury.
Tak, to jest impreza, która od zeszłego roku weszła w nasz kalendarz rocznych imprez. Jest to impreza przeznaczona dla wszystkich seniorów z ratajskich domów kultury, ale oczywiście jeżeli ktoś zasięgnie informacji i dowie się o naszej imprezie, zapraszamy również seniorów z całego Poznania. Na naszej imprezie może wystąpić każdy, bo mamy dwie kategorie. Są to soliści i zespoły. Można przyjść, wystawić sketch, dowcip, pośmiać się razem wspólnie, gdy ktoś wystawia scenkę. Można to zrobić osobno, w duecie, w parach.
Myślę, Izo, że musimy powiedzieć teraz tym wszystkim widzom, którzy nas oglądają i pewnie już sobie przygotowują jakieś skecze, żeby się tutaj pojawić, do kiedy powinni się tutaj zgłosić, żeby móc 15 kwietnia wystąpić na tym przeglądzie.
Tak, przegląd 15 kwietnia, a zgłoszenia przyjmujemy do 8 kwietnia. Zachęcamy wszystkich seniorów, dlatego że talent jest niepotrzebny. Wystarczy odrobina chęci, dobrej zabawy, humor, uśmiech i myślę, że nagroda będzie murowana.
15 kwietnia o godzinie 17 tutaj w Domu Kultury Polan 100, ale wiem, że wejściówki znacznie wcześniej już można odbierać.
Już są przygotowane wejściówki, można je odbierać w Domu Kultury Polan 100 od poniedziałku do piątku od godziny 16 do 20.
A teraz przenosimy się na Spółdzielczy Stadion Sportowy Olimp na osiedlu Rusa. W tym roku jeszcze tutaj nikt przed nami nie był. Jesteśmy tu pierwszy raz na Olimpie. Gospodarz tego obiektu, gospodarz placówek kulturalno-oświatowych na osiedlu Rusa, Damian Kozłowski, który organizuje co roku piłkarską Ligę Rataj i właśnie o tym wydarzeniu będziemy teraz rozmawiać, ponieważ liga startuje już za chwilę w zasadzie.
Tak, rozpoczynamy 12 kwietnia. Trwają przygotowania naszego boiska. W tym roku organizujemy turniej dla trzech kategorii wiekowych. Pierwsza kategoria dla dzieciaczków z rocznika 2006-2008. Druga kategoria dla młodzieży z rocznika 1997-2002, to jest szkoła gimnazjalna i ponadgimnazjalna. No i tradycyjnie najstarsza kategoria powyżej 18 roku życia to jest kategoria Open. Zapraszamy oczywiście i zawodników, i amatorów, nie tylko z Rataj, ale też z miasta Poznania oraz gmin ościennych. Serdecznie wszystkich zapraszamy.
Te rozgrywki tutaj odbywają się po raz 41 i tradycyjnie 2 miesiące tych rozgrywek, także codziennie praktycznie od kwietnia aż prawie po końcówkę czerwca, jak się tutaj przyjdzie na osiedle Rusa, to piłkarzy na stadionie będzie można spotkać.
Spotkać będziemy grali od poniedziałku do piątku, od godziny 18:30 do godziny 21:30. Serdecznie zapraszamy wszystkich kibiców, miłośników piłkarskich do kibicowania.
My zachęcamy do kibicowania i zachęcamy do oglądania naszego programu, ponieważ na pewno jeszcze się tutaj na Spółdzielczym Stadionie Sportowym Olimp z naszą kamerą na rozgrywkach piłkarskiej Ligi Rataj pojawimy. Motywem przewodnim naszego dzisiejszego spotkania jest humor, śmiech i kabaret, ale okazuje się, że jeszcze nie wyczerpaliśmy tematu, dlatego możemy Państwa zaprosić na kolejne wydarzenie. Tym razem w piątek 1 kwietnia będzie to spektakl Teatru Droga zatytułowany Kto poślubi naszego skarbeczka? Wesoła muzyczna podróż w klimaty lat 50., 60. i 70. odbędzie się w Domu Kultury na Pięterku na osiedlu Orła Białego. Start o godzinie 17. Wstęp wolny, bezpłatne wejściówki można odbierać w Domu Kultury. Na przełomie marca i kwietnia trwa ogólnopolska akcja Dotknij Teatru. O teatralnym święcie nie zapominają ratajskie domy kultury, a najlepszy dowód na to to koncert piosenki aktorskiej w Domu Kultury Jubilat na osiedlu Tysiąclecia. W sobotę 2 kwietnia na deskach Jubilata wystąpi Oksana Hamerska. Aktorka teatrów Nowego i Muzycznego w Poznaniu zaśpiewa najpiękniejsze piosenki musicalowe. Start koncertu o godzinie 19. Wstęp jest wolny, bezpłatne wejściówki można odbierać w Jubilacie oraz we współorganizujących koncert Domach Kultury na Pięterku oraz Polan 100.
Kto lubi piosenkę francuską, a w szczególności utwory Jacques'a Brela, ten nie może przegapić propozycji, na którą zaprasza Dom Kultury Orle Gniazdo z osiedla Lecha. W niedzielę 3 kwietnia odbędzie się tutaj koncert Paryżu Kocham Cię, a dla poznańskiej publiczności zaśpiewa krakowski aktor Janusz Zbiegieł. Wstęp na wydarzenie jest bezpłatny, ale wcześniej należy w Domu Kultury Orle Gniazdo odebrać wejściówkę. Jak zawsze w naszym programie nie zapominamy o najmłodszej widowni i tradycyjnie zapraszamy do Orlego Gniazda na sobotnie bajdurki. Tym razem w sobotę 9 kwietnia dzieciaki będą mogły obejrzeć bajkę Trzy razy królewna, trzy razy smok, którą wystawi Teatr pod Orzełkiem. Początek spektaklu o godzinie 11. Piątek 15 kwietnia to dzień, w którym warto wybrać się do Domu Kultury Jędruś, który bierze udział w tegorocznej edycji Poznańskich Dni Rodzinnych. W siedzibie Domu Kultury na osiedlu Armii Krajowej przez cały dzień będą się odbywały warsztaty i pokazy. W programie m.in. taniec nowoczesny, karate, judo, zumba dla mam i wiele innych atrakcji. Jędruś zaprasza również do odwiedzania swojej strony internetowej oraz profilu facebookowego, gdzie będzie zamieszczony szczegółowy harmonogram. Dziś w naszym programie to już wszystko. Ja mam nadzieję, że w kwietniu nie będzie Państwu brakowało powodów do śmiechu, a jeżeli ktoś ich nie znajdzie, to zapraszam na Rataje do Domów Kultury Spółdzielni Mieszkaniowej Osiedle Młodych. Do zobaczenia.